Jezus to Słowo Boga. Bóg odwiecznie rodząc Syna wypowiada swą miłość, a jest to dzieło bezhistoryczne, odwieczne, niepojmowalne. Dlatego mówienie o tym, co jest naturą Boga, jest uproszczeniem w języku ludzkim, bo innego nie mamy. I tenże Bóg Jezus, zwany Słowem, przed przyjściem w ludzkiej naturze został poprzedzony przez Jana Chrzciciela, który nazywał siebie głosem. Między głosem a słowem jest różnica. Głos zapowiedział słowo, a ponieważ miał się narodzić z matki i ojca niepłodnych, to tak się zdarzyło, że ojciec z powodu niedowiarstwa przestał mówić. Tak długo, aż narodził się Jan, zwany głosem. Wtedy ojciec zaczął mówić. To są pewne znaki wskazujące na coś większego. Bo kimże będzie to dziecię? Jan Chrzciciel od początku Boży, odważny, ukierunkowany na to, co święte, był wolny i niezależny. Nie krępowało go pochodzenie ani środowisko. Dlatego wolny od ludzi był całkowicie dany Bogu i oddany Jemu. <clears throat> Tylko ludzie wolni są władni dysponować i ogłaszać prawdę. On to czynił. Nie miał względów ludzkich, dlatego nie był człowiekiem kompromisu.
Stąd Jego głos, Jego słowo nie pozostawiało żadnych wątpliwości. Słuchacze albo poszli za głosem, albo kulili się w strachu, gdy nie przyjmowali tego, co im mówił Jan Chrzciciel. Jedni wyznawali swe grzechy. W tamtych czasach rozgrzeszenia nie było. Wyznawali swe grzechy i przychodzili po chrzest nawrócenia. A inni nienawidzili go. Bo ludzi prawdy albo się kocha, albo się ich nienawidzi. I żywot ich jest raczej przedwcześnie skończony. Jeśli Bóg nie da szczególnej osłony, świat takich nie zniesie. Prawdzicieli się morduje. I tak było z Janem Chrzcicielem. No przecież życie jego to wstęp do ujawnienia Boga Zbawiciela. On tylko wskazał na tego, który miał wzrastać, a on miał się umniejszać. Jezus wzrastał w poznaniu ludzi, a Jan się tak umniejszył, że gdy nawet utracił uczniów swoich niektórych, bo ich wziął Jezus, i gdy bez przyczyny, bez podstawy, bez celu został zamordowany bez uprzedzenia, to on tylko uczestniczył w wielkim, w przewielkim Bożym zamyśle. I to, co dla nas wydaje się rzeczą najgorszą, dla niego okazało się trudnym, a najpiękniejszym darem. Oddał życie za Chrystusa. Jego śmierć stała się męczeństwem, a męczeństwo udziałem w koronie chwały Bożej. Bóg takim daje najwięcej, zabierając wszystko na ziemi. Tacy jednak nie przebrzmiewają. Miłość czynna, ofiarna, biorąca się z wierności Bogu, ratuje wielu. To tak jak w ojczyźnie naszej, ojczyźnie tchórzy, głupców, wycofańców, konformistów i zdrajców. Brakuje głosicieli prawdy i świadków boskiej miłości. Zamienili nas w mierzwo.
I podlegamy palestynizacji. Bo gdy brakuje głosu prawdy i ludzi ofiar, tam nikczemnieje wszystko. Potrzebna jest postawa bezkompromisowa świętego Jana Chrzciciela, aby odbudować ogłupienie w rodzinach, w zakładach pracy i tam, gdzie człowiek jest. To uchylanie się przed pierwszym ciosem, którym może być na przykład złowrogie lub szydercze spojrzenie i marne słowo i dalsze następstwa dostosowania się do większościowej grzeszności. To powoduje, że nikczemnieją obyczaje, a ludzie zwierzęceją. Trzeba się modlić o ludzi prawdy, a najpierw trzeba prosić Boga o prawdę dla siebie, by życia swego nie mieć zredukowanego, zrezygnowanego, by nie żyć w upodleniu i w kulcie doczesnym. Oby Bóg przemienił serca wielu dla ratunku wszystkich. I o to dziś prosić trzeba, bo jeśli to kolejne Boże Narodzenie nie przyniesie urodzenia Boga w duszach wielu, to po co nam ziemia? Ziemia jest dla zbawienia. Jeśli ludzie się nie zbawiają, to niech ziemia przepadnie. Ziemia jest po to, by się ludzie zbawiali, a nie żeby się potępiali. Trzeba więc zwrócić się ku prawdzie, przyodziać w męstwo i wypełnić wolę Boga.